Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Marcina, pana Adama oraz pana Patryka. Odpowiadam na pytanie. Czy Maria zacznie częściej przychodzić do biura? Panowie pytają. Pan Marcin, Adam oraz Patryk. Panowie pytają, czy Maria zacznie częściej przychodzić do biura? Czy zacznie? Czy Maria zacznie częściej przychodzić do biura? <laughs> Tak, tak, zdecydowanie karta Słońca to jest najpiękniejsza, najpozytywniejsza karta w całym tarocie, jaka mi w każdym moim rozkładzie, tak? Najpozytywniejsza, jaka mi w ogóle wychodzi. Także zdecydowanie tak, spełnienie marzeń, zrealizowanie planów, cały wszechświat sprzyja, tutaj się spełniają wszystkie marzenia, życzenia, plany. Tutaj wszyscy naprawdę są szczęśliwi, satysfakcja, ulga, radość, zwycięstwo. No pięknie, tak. Ale po kolei, czy zacznie? Co jest na tak dziewiątka denarów? To są przede wszystkim to jest dojrzałość emocjonalna, tak? Tutaj jakby Pani Maria wykaże się dużą dozą dojrzałości emocjonalnej, ale również dziewiątka denarów mówi o sukcesie, o zwycięstwie. Tutaj nikomu niczego nie brakuje, tak? To jest dostatek, dobrobyt, sukcesy materialne bardzo duże, tak? Tutaj no, dojrzałość emocjonalna i wysyp dobrobytu, także no pięknie. Natomiast co jest na nie trójka denarów? No trójka denarów w pozytywie to jest fajna karta. Ona mówi o współpracy, o dawaniu jakby dużo z siebie, tak? Poświęcaniu, inwestowaniu swojej energii, czasu, siebie, tak? Jakby na poczet pracy, którą się lubi. Także jakby my nie żałujemy tego czasu i tego wszystkiego. Po prostu, ażeby no osiągać sukces, tak? I jakby, że praca daje nam przyjemność, satysfakcję. To właśnie współpraca również, bardzo fajny rozwój, no ale to jest w negatywie, czyli No, <laughs> może, no tutaj jest dojrzałość emocjonalna, jest wysyp dobrobytu i jest super, ale no albo nie do końca będzie Pani Maria dawała z siebie tyle, ile by mogła, tak, tyle, ile jest w stanie, może tak być, ale również tutaj coś ze współpracą może być nie do końca tak dobrze, bo poprzeszkadzać może, no właśnie, jakaś może niechęć jej do współpracy z kimś, albo niechęć czyjaś do współpracy z Panią Marią, tak? No tutaj kwestie współpracy i rozwoju, albo niechęć do rozwoju, tak? Albo ktoś nie będzie chciał, żeby Pani Maria się rozwijała, tak? To albo no coś takiego, tak? Jakaś w przeszkodzie w każdym razie jest rozwój, współpraca, tak? Czyli brak dobrego rozwoju, brak dobrej współpracy, brak dawania z siebie jakby tyle, ile jest się w stanie. Ile jest się w stanie zaoferować, tak? No to może poprzeszkadzać nieco. I też w tym właśnie częstszym przychodzeniu do biura może poprzeszkadzać, mimo tej dojrzałości, tak? I jakby tego dostatku. Może poprzeszkadzać właśnie w, no niechęć do współpracy z innymi ludźmi, może też tak powiem, tak? Czyli na przykład, nie wiem, Pani Maria woli sama gdzieś tam sobie w pokoiku <laughs> tak, pracować, nie wiem, w domu czy gdziekolwiek, tak, zamiast po prostu no, gdzieś tam integrować się z ludźmi, tak, no może tak być. No i karta rada dwójka denarów. Dwójka denarów raz mówi o konieczności podjęcia decyzji, takiej już konkretnej, bo to nie jest tak jak w dwójce buław, takie jeszcze czekanie, no zastanów się, poczekaj, ale wybierz w końcu. Nie, tutaj już jest konieczność wyboru, tak? Albo w te, albo we w te, albo prawo, albo lewo. No i tutaj rzeczywiście, no, jest troszeczkę niewiadoma, bo Pani Maria sama nie będzie wiedziała w zasadzie, którą drogę wybrać, tak? No karty radzą, no wybierz w końcu, zdecyduj się, albo jedno, albo drugie. No dwutorowość? Może być dwutorowość, ale no ta dwutorowość nie będzie do końca korzystna. Karta rada, wybierz mądrze, wybierz mądrze. Na pewnym etapie, tak, dwutorowość może się okazać, czyli na przykład trochę tu, trochę tam, tak, czyli troszeczkę gdzieś tam, powiedzmy częściej, no ale według kart decyzję należy podjąć I tu taką popartą rozsądkiem, tak? Rozsądkiem i no taką dojrzałą. No ale dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, żeby dointerpretować, odpowiedzieć jak najdokładniej. No i jest karta Słońca. Czyli, tak jak powiedziałam, spełnienie marzeń, radość, szczęście, wspaniałe otoczenie, wsparcie. Czyli w podjęciu tej decyzji o częstszym przychodzeniu do biura Pani Marii pomoże wspaniałe otoczenie, po prostu. Jakie jest wspaniałe otoczenie? Przyjaciele, znajomi, tak, rodzina, no tutaj jest wsparcie. Czyli jeżeli osoby, którym na tym zależy, tak, otoczą Panią Marię wsparciem i po prostu, no, będą jej bliskie, tak? I będą gdzieś tam, no, wykazywały się po prostu sympatią i też empatią, to jak najbardziej, zdecydowanie. No to spełnienie życzeń jest, super otoczenie i wszyscy są zadowoleni. No karta Słońca jest najpiękniejsza, no ja z nią nie dyskutuję. Także według kart zdecydowanie tak zacznie. Pani Maria częściej przychodzi do biura, ale troszeczkę trzeba jej też w tym pomóc, bo już jest na dobrej drodze, ale jeżeli będzie wsparcie, to ta decyzja będzie szybsza, lepsza i satysfakcjonująca generalnie wszystkich. Także zdecydowanie tak, według kart jak najbardziej będzie Pani Maria częściej przychodzić do biura. Tak. <laughs> Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Samych sukcesów. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.